Cześć, siemanko, z tej strony dargoxmax, a to jest pierwszy odcinek z World of Tanks. Będę nagrywał odcinki po dziesięć minut, może trochę krótsze, ponieważ mo- mój program mi pozwala tylko na dziesięciominutowe, ani sekundy dłużej, więc y, jeżeli będą, y, jeżeli będzie u- kiedyś urwany film czy coś takiego, to z góry przepraszam. Y, ogólnie już se dość dużo pograłem. Mam jeszcze czołg premium na trzy bitwy.